To są okulary pana Hilarego. Załóż je na nocha i spróbuj, kolego, zobaczyć spektakl przed swymi oczyma. Pomysły ściągnięte od pana Tuwima.
Damy mu na imię Julek.
Tak zadecydowali państwo Adela i Izydor Tuwimowie, gdy pewnego wrześniowego dnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku ich syn ogłosił przyjście na świat głośno.
To ła wydał się rodzicom wyjątkowe. Wyjątkowo wyraziste.
Wyjątkowo przekonujące.
A przede wszystkim
Wyjątkowo donośne.
Doszli więc do wniosku, że Julek musi być wyjątkowy.
Od razu widać, że ma zdolność do języków.
Tata Julka znał się na rzeczy, sam świetnie mówił po francusku, rosyjsku, niemiecku, uczył się nawet włoskiego.
A jak on lubi muzykę i poezję.
Mama nuciła mu do snu mazurki Chopina, a potem czytała mu wiersze.
Te o kotku, który był chory i leżał w łóżeczku?
O nie, pani Adela czytała Julkowi całkiem dorosłą poezję.
Kajet do wierszy Adeli Krukowskiej.
Z czasów, gdy byłam jeszcze nastolatką.
I ciemno, i wietrzno, a tętni po błoniu, to ojciec dziecięciem pnie nocą na koniu.
Kiedyś, kiedy był już wielkim poetą, wspominał.
Od wczesnego dzieciństwa karmiony byłem bez przekarmiania wierszami i piosenką.
Kiedyś. Ale na razie Julian był Julkiem, wesołym, rozbrykanym chłopcem. Rany Julek! Rany Julek!
Co to?
Wybuch! Gdzie?
Ach tak, pachnie siarką!
Siarką, o!
Huk był straszny!
Więc to proch.
Spójrzcie w górę!
Ile dymu!
Oczywiście, że u Tuwimów.
Bo któż inny jak nie Julek Tuwim wpadłby na podobny pomysł?
Nie, nie, prochu Julek nie wymyślił, na szczęście.
Skąd więc wybuch?
Och, głupstwo. Wystarczyło wziąć torebkę saletry, dosypać do niej parę łyżek siarki, domieszać dla lepszego efektu kilka szczypt żółtego proszku niewiadomego pochodzenia, podpalić to wszystko i gotowe. Trach, bach, bam!
Ała, moja ręka!
Ho, ho, ho! Fantazji to panu Julianowi nie brakuje.
Na tym, na tęblaku?
Przez tydzień.
Aż tydzień? A moje doświadczenia?
Laboratorium Julka mieściło się na taburecie, czyli niewielkim drewnianym stołku. Julek czuł bowiem, ba, był tego pewien, że z powołania jest nikim innym jak alchemikiem, albo wręcz magiem.
Jedna ręka na tęblaku, ale druga nie, chłopaku!
Zaczynał skromnie. Proszek do zębów mieszał z pianą mydlaną. Farbki kuchenne barwił octem. Gorącą stearynę wprost z rozpalonej świecy wlewał do atramentu. Ale wciąż mu było mało. Znosił więc z apteki co się dało, ważył to, przelewał, ubijał w moździerzu.
Donośne trach, bach, bach przestraszyło nawet przechodniów spacerujących łódzkimi ulicami, ale najbardziej przeraziło mamę Julka, panią Adelę Tuwimową. Nikogo więc chyba nie zdziwi, że
Laboratorium Julka już następnego ranka przeniosło się z kuchennego stolika wprost do śmietnika.
Bójcie się Boga, co to za pomysły?
To pan Lauke, sąsiad Julka. Miał swój, miał swój warsztat stolarski. Julka lubił wszystkiego psoty. Kwitował łagodnym uśmiechem.
Na przykład kiedy zmajstrowali z kolegami telefon z blaszanych pokrywek i sznurków i przyciągnęli go z okna do okna.
Ale czegoś takiego dzisiaj pan Lauke jeszcze nie widział.
Teraz!
Julek, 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 Julek!
Bójcie się Boga, co to za pomysły?
Max dyndał metr nad ziemią przywiązany sznurkiem od bielizny.
A Julek pierwszego piętra wyjął w niebogłosy, udając syrenę i spuszczał Maxa na ziemię.
Panie Lauke, już po pożarze, nie ma się co denerwować.
Bo wszyscy chłopcy zabawę strażaków traktowali niezwykle poważnie.
Każdego lata pani Tuwimowa zabierała Julka i jego młodszą siostrę Irenkę do Inowłocła.
To urocza miejscowość nad rzeką Pilica, ulubione letnisko wielu łodzian. Julek przywoził stamtąd zaskromce, macierzankę, jaszczurki i stertę własnoręcznych rysunków.
Ale przede wszystkim Julek przywoził z Wakacji wspomnienia.
I to jakie wspomnienia?
Inną noc zostawałem się karabinem na maszynowym łobuzerki. Potrafił, na, potrafił łazić po drzewach, ujeżdżał konie, kłócił się z ptakami.
Ale że jak?
Potrafił godzinami naśladować ich trele, a robił to tak dobrze, że nawet ptaki dawały się nabrać.
Pewien ptak ćwierknął do mnie raz o tak.
Ćwirli, pirli, tiu, wit, gdy ja śpiewam, to ty cyt.
Niby czemu pytam go, a on na to
Tiolo!
Też mi powód, mówię mu, a on do mnie.
Pipnął plu. Toż granda, toż Żyd, włosy ziomy, trik.
Krzyczę więc, to niezły cyrk, a on zaraz.
Ćwirli, ćwirk.
Język mi się w nerwach plącze, coś zaczynam, lecz nie kończę. I choć nie chcę, ćwierkam. Ćwir.
A on na to krótko. Świr.
Atak!
Pojutrze. Pojutrze, na pewno pojutrze.
Pewnej jesieni to pojutrze stało się ulubionym słowem Julka.
A wszystko za sprawą
Matematyki.
Albo raczej
Arytmetyki.
Czyli lekcji rachunków.
Najgorsze były zadania z tekstem.
Podróżny szedł pieszo z miasta A do miasta B.
Pieszo?
Dlaczego pieszo? Sprzedawca pracowicie mieszał różne gatunki herbat.
I kto to teraz kupi?
Mężczyzna A niewielkim wiadrem opróżniał wielki basen.
No to się biedak namacha.
I uczniowie obliczali wszystko jak należy. Tylko jeden Julek otrzymywał inne wyniki.
Wychodziły mu na przykład trzy wiadra herbaty.
Albo basen sięgający z miasta do miasta.
Wódkę, pała!
Wkrótce nagromadziło się ich tyle, że wystarczyło Na sztachety do sporego ogródka.
Pojutrze.
Niezmiennie odpowiadał Julek, kiedy rodzice prosili go o pokazanie dzienniczka.
Ale w końcu trzeba było spojrzeć prawdzie w oczy.
Pojutrze przestało działać.
Zrozumiał, że musi znaleźć inne rozwiązanie.
I znalazł.
Dzień dobry, poproszę pół biletu trzeciej klasy do Ameryki.
Dokąd?
Sześć było. Tak, w krajach na razie nie obchodzi żaden pociąg transkontynentalny.
Yy, no to może chociaż do Sieradza?
jedenaście kopiejek.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Pusta oliwa.
Nie jestem godzien być waszym synem. Odchodzę i proszę mnie nie szukać.
Biega po Łodzi, pani Adela wymachuje zdjęciem z portfela.
Widział pan chłopca, zniknął gagatek.
Płaszczyk tornister, berecik w kratkę.
A był tu owszem, ten sam na pewno.
Kręci pan słowem?
A dałbym za to głowę.
Stał tam. Przy kasie?
Ano faktycznie.
Stał i...
I liczyć energicznie.
Mój syn coś liczył?
I to zawzięcie.
Więc to na pewno nie mógł być on.
W Sieradzu mieszkała ulubiona ciotka Julka i jej ośmiu synów.
Łatwo wyobrazić sobie, jakie zdumienie wywołała jego wizyta.
Jeszcze tego samego dnia wysłano do Łodzi depeszę.
A w ślad za nią pierwszym porannym pociągiem Julka.
Julek zdał do następnej klasy.
Ale nie obyło się bez poprawki.
Pewnego dnia dopadł Julka bzik nieuleczalny.
Książki!
Po co ci tyle tomów o pchłach?
Na cóż panu taka bogata literatura na temat szczurów?
Historia binokli?
Przepisy kulinarne? O diabłach i potworach.
O aromatach i truciznach.
Gramatyka wymarłych języków.
Podręcznik dla fryzjerów.
Wyszukiwałem je na straganach i antykwariatach, ale najwięcej książek mam o szczurach i myszach. Są genialne!
Co prawda Julek szczurów się bał, a myszy?
Kojarzyły mu się niedobrze.
Julek bowiem przyszedł na świat z wielkim znamieniem na lewym policzku, potocznie nazwanym właśnie myszką.
Z jej powodu całe życie narażony był na ciekawskie spojrzenia i przykre komentarze.
Psików miał Julek jeszcze bardzo wiele.
Ale to wszystko prowadzi do największego bzika.
Poezji.
Gdzie on jest? Gdzie jest ten klucz? Gdzie mój kluczyk od szuflady?
Szukał w sieni i na schodach.
Szukał za portretem przodka.
Szukał w bucie i w surducie.
Wszędzie szukał, mówiąc w skrócie.
Znalazł?
Skąd? Historia uczy, że gdy klucz zginie, to kluczy.
Kluczy, by się znaleźć nie dać.
A brak klucza? Wielka bieda. Więc jak zginie już, to cóż?
Bez ślusarza ani rusz. Da pan radę?
Mowa.
A nie uszkodzi pan zawartości?
No też coś.
Raz, dwa
I już!
O, ho, ho, ho!
Julek nie miał wyjścia, musiał się przyznać.
Tak, zacząłem pisać.
Julianie!
Tak, zacząłem pisać.
I więcej mama do tematów nie wracała, bo była pewna, że ten bzik jest tak samo uleczalny jak poprzedni. Dzień dobry, panie Julianie.
Dzień dobry.
Patrzcie, to chyba ten poeta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale wkrótce nagromadziło się już ich jedenaście.
Dzień dobry.
I zaczęło pojawiać się w Kurierze Warszawskim. Dzień dobry, mogę autograf?
Dzień dobry.
Dziękuję.
A potem w gazetach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kłaniali mu się na ulicy nawet obcy ludzie.
I dzisiaj każdy, kto kiedyś był dzieckiem, wierzy, że...
Stoi na stacji lokomotywa.
A w trzecim wagonie grubasy jedzą tłuste kiełbasy.
Że w siódmym są szafy.
A w ósmym żyrafy.
I choćby przyszło tysiąc pisarzy i każdy tysiąc stron by wysmażył i każdy nie wiem jak się nadymał, nikt nie dogoni Julka Tuwima.